A jakie tam radio jest?
Islanders.
Islanders, no po angielsku, no.
A.
Wyspiarze to jest.
Wyspiarze, może.
Aha, dobrze, no wobec tego dlatego jeszcze polskiego radia, to jest polskie radio. Tak. Oczywiście wszystkich Polaków serdecznie pozdrawiam z Gór Świętokrzyskich. Wracajcie do domu, nie pytajcie nikogo, ile macie kasy, tyle przywoźcie i tu budujcie. Tutaj się okopujcie, tutaj budujcie bunkry, tutaj róbcie przyszłość dla swojej rodziny. Nie róbcie pieniędzy dla herbaciarzy. Ja wiem, że tu jest ciężko, ale jeżeli takich idiotów jak ja będzie więcej, to wygramy, a jeżeli nie, no to będziecie cały czas w rozproszeniu, ciągle będziecie myśleli tylko o tych polskich brzozach, jak to one wyglądają, o tych polskich ścieżkach, o tych polskich lasach, bo tylko w myślach to będziecie pamiętać, bo tak to umrzecie, to jak wszyscy umierają na obczyźnie, z daleka od domu i z dala od rodziny. Wszystkiego dobrego, dziękuję.
Bo to nie tylko to, bo tam na przykład też no, są też właśnie.
Mimi, odejdź.